Cześć, nazywam się Dominik Strugała i opowiem Wam, jak wygląda rola game designera i jakie zadania mam w studiu Gamedust. Bycie game designerem przyrównałbym do bycia jednocześnie doktorem Jekyllem i panem Hyde'em. Z jednej strony niczym szalony naukowiec, metodą prób i błędów próbujemy dodawać coraz to nowe elementy rozgrywki, które mogą rozwinąć naszą grę w coś nowatorskiego i dać graczom możliwość zabawy przez długie godziny. Z drugiej strony, niczym architekt próbujemy skonstruować stabilny projekt, który połączy wszystkie idee, często należące do wielu osób zaangażowanych w powstawanie gry, w spójną, zrozumiałą całość, która nie runie niczym domek z kart. Tu pojawia się pytanie, czy game design to tylko posiadanie fajnego pomysłu? Na to pytanie istnieje tylko jedna prawidłowa odpowiedź. To zależy. Fajne pomysły oczywiście pomagają, ponieważ łatwiej łączyć zupełnie nowe klocki w większą spójną całość, niż starać się coś wkomponować do już utworzonych elementów. To mocno pomaga przeważnie w początkowej fazie projektu, gdzie wykorzystując burzę mózgów zbiera się pomysły do jednego worka i na podstawie wszystkich koncepcji próbuje się wymyślić coś spójnego. W ten sposób dostajemy zarys tego, czym ma być nasza gra. Jeżeli chcemy zrobić grę o skakaniu, to musimy wziąć pod uwagę, co możemy napotkać na naszej drodze, co urozmaici naszą podróż, co będzie fajnie zobaczyć, a co trzeba będzie omijać. Jeżeli chcemy zrobić strzelankę, to jaki element sprawią, że gracz będzie wracał właśnie do tej naszej gry, a nie wielu innych pozycji dostępnych na rynku. Może to będzie różnorodność arsenału, może realizm używania broni, a może humorystyczny charakter, jaki towarzyszy graczowi podczas rozgrywki. Niestety, tak jak chemicy mają swoją tablicę Mendelejewa, game designerzy wciąż nie dorobili się uniwersalnego przepisu na dobrą grę. Powszechnie wiadomo, jakie elementy tworzą największe przeboje, jednak często złożenie do kupy wszystkiego, co aktualnie jest na topie i co teoretycznie graczom się podoba, nie daje pożądanego efektu. Najważniejszą rzeczą, jaką musimy mieć na uwadze game designer, jest spojrzenie na daną grę ze wszystkich możliwych stron. W fazie koncepcyjnej ilość pomysłów ma ogromne znaczenie, jednak później umiejętność umieszczenia danego pomysłu w większej całości odgrywa dużo ważniejszą rolę. Dodatkowo świadomość, z jakich rzeczy należy zrezygnować, nawet kosztem własnych preferencji, dopełnia listę cech, jakimi powinien charakteryzować się game designer. Czy zatem jest tak, że nie ma żadnej pomocy dla game designu? Otóż nie. Tak jak ja aktualnie jestem wspierany przez prompter, ponieważ nigdy bym się tego tekstu nie nauczył na pamięć, tak w procesie projektowania na szczęście największą pomocą są same gry, które już powstały. Dzięki analizie istniejących tytułów, zarówno tych dobrych, jak i tych, które zawiodły, można jasno opisać założenia początkowe, jakie gra powinna spełnić, żeby dorównać oczekiwaniom graczy. W Gamedustie kładziemy bardzo duży nacisk na tworzenie projektów na zasadzie ewolucji, a nie rewolucji. Yupitergrad był doceniany przez wielu graczy na całym świecie i za dopracowaną i przyjemną mechanikę poruszania. Stąd też przy tworzeniu założeń do drugiej części wiedzieliśmy, że potrzebujemy przenieść podstawy z pierwszej części i obudować je o dodatkowe mechaniki. Na etapie określenia, czym powinna być kolejna część, pewien mądry człowiek powiedział: strzelanie w VR jest lepsze niż brak strzelania. I tu już mieliśmy element ewolucyjny, który korespondował z oczekiwaniami graczy. Tylko czy dołożenie strzelania do gry, w której gracz porusza się niczym Spider-Man po kosmicznej stacji, będzie wystarczające, żeby zachęcić graczy? To nie takie proste.
Jeżeli już mamy jasno zdefiniowany pomysł, czas na jego realizację. Na tym etapie każda decyzja projektowa niesie ze sobą gigantyczne konsekwencje. Wiąże się to z wyższością pewnych elementów rozgrywki nad pozostałymi, z tym, jaki mają wpływ na całokształt zabawy. Jeżeli istnieje element, który z perspektywy gracza wydaje się być ciekawy, ale może znacząco wpłynąć na całą rozgrywkę, to należy w takich momentach sprawdzić, czy korzyści z zastosowanej zmiany równoważą lub nawet przewyższają ryzyko porażki. Jeżeli nie mamy pewności, że korzyści są większe, to niestety, ale takie pomysły na etapie realizacji się odrzuca. Szczególnie istotne jest to w wirtualnej rzeczywistości. Projektując gry w tej technologii, musimy uważać, by nie zepsuć poczucia funkcjonowania w otaczającym gracza świecie. Musi się on czuć tak, jakby to miejsce, w którym się znajduje, istniało naprawdę, a jego ręce w przypadku Yupitergradu naturalnie zostały zastąpione przez dwa urządzenia do strzelania przyssawkami. Gry w wirtualnej rzeczywistości w dużej mierze opierają się o trzy klasyczne kategorie, które można nazwać. Jest to walka, strzelanie i rekreacja. Największy nacisk położony jest oczywiście na grach opartych o strzelanie czy walkę ze względu na możliwości, jakie daje wirtualna rzeczywistość. Kto z nas nie chciał choć raz móc w niesamowicie realnym i sugestywnym środowisku walczyć za pomocą miecza świetlnego, czy rzucić jakiś czar unicestwiający wrogów? Coraz więcej tytułów wykorzystuje jednak inne, mniej oczywiste możliwości, jakie daje wirtualna rzeczywistość. Gracze mogą teraz sięgnąć choćby po tytuły w stylistyce escape roomów, jeszcze więcej zabawy dodaje przy tym wszystkim możliwość zabawy w kooperacji, która jedynie zwiększa uczucie przeniesienia do innej przestrzeni. Wirtualna rzeczywistość mimo to wciąż czeka na odpowiedniki wielu popularnych gatunków znanych z klasycznych gier komputerowych. W wirtualnej rzeczywistości brakuje prawdziwych gier platformowych, RPG, akcji. To miejsca, które warto zapełnić. Poza tak dużymi gatunkami nadal jeszcze jest gigantyczny potencjał na hyper-casualowe, czyli bardzo przystępne dla niegraczy tytuły. Myślę, że ten etap dopiero przed nami, ponieważ nie wymaga on gigantycznej rewolucji przemysłowej, a zmiany podejścia graczy do nowej technologii. W końcu, jak już zakładamy gogle, to nie oczekujemy krótkiej rozgrywki jak większość gier komórkowych, a dłuższej wciągającej zabawy. W wirtualnej rzeczywistości zdecydowanie brakuje gier, chociażby wyścigowych. Kto z nas nie chciałby pojeździć krętymi ulicami miast za sterami szybkich samochodów, ale będąc na miejscu kierowcy, a nie z perspektywy ptaka, który uparcie goni nasz samochód. W Gamedustie staramy się nie opierać na gotowych rozwiązaniach, a bardziej kreować znane i lubiane gatunki, w zupełnie nowej jakości uzyskanej poprzez przeniesienie ich do VR-u. Dlatego też kontynuacja naszego bestsellera, jakim jest Yupitergrad, z założenia ma otworzyć nową przestrzeń w środowisku wirtualnej rzeczywistości, a nas samych zapisać na kartach historii. W Gamedustie szukaliśmy synergii pomiędzy potencjałem gier zręcznościowych w wirtualnej rzeczywistości i rozwiązywaniem zagadek środowiskowych. Mając docenioną mechanikę poruszania się, wiedzieliśmy, że warto kontynuować tytuł, jakim jest Yupitergrad, ale nadal nie wiedzieliśmy, w którym kierunku powinniśmy się udać.
I tutaj z pomocą przyszedł nam niewykorzystany gatunek, jakim jest Metroidvania. Wywodzi się on z klasycznych tytułów Metroid i Castlevania, które są grami przygodowymi, podłączonymi ze skakaniem, zbieraniem lepszego wyposażenia i szukaniem kluczy do zamkniętych przejść. Była to odpowiedź na wszystkie nasze pytania i wątpliwości. Gatunek, jakim jest Metroidvania, kładzie duży nacisk na eksplorację środowiska, więc pierwsza z próśb graczy była już odhaczona. Wiele tytułów z gatunku ma charakter platformowości, więc nasza bazowa mechanika, jaką jest specyficzne bujanie się na linach z przystawkami, mogła się idealnie w to wpisać. Druga prośba graczy odhaczona. Kolejnym atutem tego gatunku jest walka, która odgrywa dużą rolę, więc i trzecia prośba graczy odhaczona. Wydawało się, że jest pięknie, ale gdzie w tym wszystkim zagadki? I tutaj ostatni element Metroidvanii, który tylko utwierdził nas, że to jest słuszny kierunek rozwoju. Ten typ gier jest mocno oparty o unikatowe umiejętności, które wraz z rozwojem gry otwierają nowe przestrzenie przed graczem. Skoro mamy charakterystyczny schemat poruszania się, dlaczego nie zaoferować równie rozpoznawalnych narzędzi do swobodnego odkrywania zupełnie nowej i tajemniczej stacji kosmicznej? A jeżeli każde kolejne narzędzie tylko wzmocni możliwości akrobatyczne gracza i z każdym zdobytym elementem będzie otwierało coraz to większą przestrzeń, to możemy mieć pewność, że dostarczymy na rynek coś, czego wielu osobom od dawna brakuje. Na obecnym etapie pozostaje nam zaprojektowanie wszystkich wspierających eksplorację urządzeń i blokad, które mogłyby zostać pokonane. Ale na samym pomyśle gra sukcesu nie osiągnie, więc do akcji musieli wkroczyć bardziej techniczni pracownicy Gamedusta. To ich starania możemy oglądać na zapowiedzi naszego nowego tytułu. To nasi utalentowani graficy umożliwili podziwianie pięknych przestrzeni nadchodzących przeciwników i zapierających dech oświetlenia. Ale wszystko to byłoby tylko pięknym obrazkiem, gdyby nie dział programistyczny, który za pomocą magii kodu wprawił ten obrazek w ruch. Widok, jak rozpisane, rozrysowane w formie dokumentów i grafów wymyślone przeze mnie koncepcje ożywają, daje dużo satysfakcji. Coraz częściej mówi się, że jakaś gra ma wsparcie dla wirtualnej rzeczywistości. Niektórzy pytają w tym momencie, czy to oznacza, że mogę w nią grać tak, jak sobie to wyobrażam? Swobodnie skacząc pomiędzy budynkami, swobodnie sterując armią w grach strategicznych i ostrzegając niuanse, których normalnie bym nie zobaczył z perspektywy klawiatury i myszki? Niestety jeszcze nie. Rynek wirtualnej rzeczywistości jest rynkiem dynamicznie rozwijającym się, nadrabiającym całe epoki rozwoju klasycznych gier w błyskawicznym tempie. Ostatnie lata pokazują znaczny postęp pod względem oprogramowania i wygody oraz mocy obliczeniowej samych gogli. Jest to zasługa wielu nowych urządzeń konsumenckich, które nie wymagają od gracza podłączenia do komputera. Nadal brakuje synergii pomiędzy rynkiem gier komputerowych klasycznych, czyli konsolowo-komputerowych, a rynkiem gier na wirtualną rzeczywistość. Jeżeli firmy starają się przenieść klasyczne gry na gogle VR, to często gra okazuje się zdecydowanie gorsza niż w przypadku oryginału. Dzięki temu zdecydowanie więcej uznania i pola do popisu mają mniejsze studia, które swoją uwagę skupiają tylko na rynku VR-owym. Z perspektywy twórcy pozostawia to ogromne okno możliwości tworzenia zupełnie nowych doznań i zaskoczenia gracza, jak znane przez niego elementy klasycznych gier można przełożyć na zupełnie nowe środowisko wykorzystujące jego potencjał. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej lub nawiązać z nami kontakt, to prawdopodobnie przesłania mnie właśnie plansza z informacjami, w jaki sposób możecie tego dokonać. Poza tym zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama czy Discorda. Zostawiajcie łapki w górę, dawajcie suby i do usłyszenia.
Wiele osób pyta mnie, jak to jest być game designerem. A to nie ma tak, że dobrze czy niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w game designie, najbardziej powiedziałbym, że pracę zespołową. Spajanie wszystkich składowych elementów związanych z tworzeniem gry w ramach spójnej wizji realizowanej długimi miesiącami przez zespół. To właśnie te składowe elementy wpływają na nasze gry. Chodzi o to, że kiedy stosuje się pewne zasady projektowania, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajdują one swojego przełożenia na jakość gry. Nie zawsze to, co w teorii powinno zadziałać, działa. Jako projektant robię wszystko, by tego uniknąć. Wielu ludzi pyta mnie także, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz pomysły? A ja im odpowiadam, że to proste. To zamiłowanie do gier jest czymś, co każdego dnia dostarcza nowych inspiracji. Dzięki niemu dzisiaj projektuję drugą część Yupitergrada, a jutro kto wie, może oddam się symulatorom i będę choćby projektował sadzenie marchewek.